To, co ja uwielbiam w projektowaniu elewacji, to tak naprawdę e, zmiany, które, które następują e, i fakt, że, e, że, nasze, że nasz projekt tak naprawdę jest projektem zawsze, zawsze oryginalnym. A bardzo ważną rzeczą jest to, Wam teraz się pokażę, jak ten model jest skonstruowany. Zobaczcie, mamy tak, mamy dachówkę, e, mamy tutaj kolejną, mamy ozdobę, tu mamy lampę, tu mamy gdzieś rynny, tu mamy okno, czy tam drzwi tarasowe jakiegoś H S A e, razem z roletą. Tutaj też ta roleta jest. Po czym to poznać? Po tym, że jest zagęszczenie. Teraz, jeżeli my sobie obejrzymy ten model w takiej, e, w takiej bardzo prostej formie, bez kolorów na razie, to jest wynik tak naprawdę biblioteki, która tutaj jest używana, czyli tej dachówki. Ona dokładnie w taki sposób się zachowuje. Jest to kwestia działania modelu, nie jakiejś złośliwości z mojej strony. Teraz tak, co my tutaj mamy? Mamy szerokie okna, mamy konstrukcję drewnianą, do tego mamy lamele, które, które mają chronić też przed, przed wiatrem. Do tego doszła informacja, żeby tu się pojawiły lamele. Zobaczcie, one są pod kątem. No właśnie, pod jakim kątem? One nie są po prostu narysowane. One są pod kątem trzydziestu pięciu stopni do, do tej osi, do tej właściwej osi, czyli dotąd. A, czyli do osi równoległej do tej, do tej linii. A teraz tak, mamy tutaj balustradę szklaną. Ważne jest to, że ten balkon, który tutaj jest, będzie musiał wyko- być wykonany przez wykonawcę w taki sposób, żeby był odpowiedni spadek. Tak naprawdę najlepiej, żeby, żeby projektując architekturę oryginalnie powinniśmy mieć ten spadek zapewniony do spustu mniej więcej na przykład na środku, bądź do spustu liniowego tutaj w tym miejscu. E, tutaj przy takich balustradach często robi się w ten sposób, że ten profil, który tutaj jest, on tutaj nie jest pełny, prawda? Czyli on jest gdzieś tutaj przerwany, szkło jest wysunięte, ale tutaj na dole mamy miejsce na to, żeby to nam, e, żeby to nam ociekło. E, to są jeszcze takie rzeczy, które trzeba dopracować. Teraz tak, co my tutaj mamy? Tu mamy deskę. I ta deska, która tutaj jest, ja wam pokażę e, jedną. Pokażę zaznaczenie. Ta deska, która tutaj jest, ona rzeczywiście jest wyrysowana w taki sposób, że mamy tą deskę, tutaj mamy listewkę, czyli mamy właśnie zagłębienie, da, i ona sobie będzie w taki sposób działać. Ona jest trójwymiarowa, to nie jest tylko tekstura, która została gdzieś tam wyświetlona, naświetlona. A te rolety, które tutaj są, też są fajnym bajerem, dlatego że one są tu zamocowane fizycznie nad oknem, można je zamocować w inny sposób. I te metody montażu, które tutaj są, to jest w ścianie, montaż do okna Czyli będziemy mieli na ramie okiennej. A montaż w ścianie to jest ten, który jest na górze, i montaż ścienny, czyli on będzie na ścianie, prawda? Na tej warstwie, która się tam pojawi. Tutaj też zauważcie, mamy bardzo dużo parametrów, jeżeli chodzi o ustalanie tego, więc um, projektując coś takiego można sobie bardzo fajnie wszystkie rzeczy poustalać. E, dlaczego te rolety wyżej, niżej? Dlatego, żeby, żeby tutaj nabrało to fajnie dynamiki. E, jeżeli wolimy, żeby to było wszystko potwierane, to otwieramy, otwieramy, jeżeli pozamykane, to zamykamy. E, tu mamy taką, coś takiego i to jest operator. Na to nie zwracajcie uwagi. Mamy drzwi, mamy kolejne lamele. E, to są akurat lamele, które będą moim zdaniem, czy w moim zamyśle one będą odciskane. Czy można coś takiego podciskać jeszcze z tym kątem? Jak najbardziej można. Adrian pokazał, że można, więc Adrian jest jednym z wykonawców, jednym z chyba z lepszych, jeżeli chodzi o dekorację, jeżeli chodzi o drewno, więc naprawdę można. Chłopak pokazuje, że, że jest, jest naprawdę dobry w tym, co robi. Mamy kolory. I teraz tak, tutaj mamy piaskowiec, tu mamy beton, tu będziemy mieli mikrocement, tu mamy te lamele, tu mamy deskę, która jest płaska, a tu mamy deskę, która jest przestrzenna. Do tego mamy lampy, które również są zrobione w taki sposób, że one są fizycznie tutaj opisane. No, może się zdarzyć taka sytuacja, że na przykład któraś lampa zostanie wycofana i tego nie wychwycę. Może się zdarzyć. Tu mamy lamele odciśnięte w taki sposób, a tu w tą stronę mamy deskę jednolitą. Też bardzo fajny zabieg, bardzo fajnie odcina te, te materiały. To jest to, co się działo przedtem, czyli mamy w tym momencie biały tynk tutaj. On nie jest do końca taki biały. Tu mamy lamelę. Mamy lampę, która ma nas prowadzić z tej strony. Lampę na wejściu na lamelach drewnianych, czyli na tynku, a tu mamy beton. Dla mnie mega fajne połączenie. I teraz co robimy? Teraz stąd, z takiego modelu, skaczemy sobie do Twinmotion, bo w nim pracuję. Ja sobie stąd wyjdę na chwilkę, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Mój świat, który się tutaj pojawił, wygląda tak. Czyli odzwierciedlona jest część tego, część przestrzeni. Mamy oczywiście zieleń, mamy trampolinę, mamy pojazdy, mamy jakieś wstępne zagospodarowanie. Ten stół w ogóle jest dla mnie pełnym wypasem. Sam robiłem, sam komponowałem, sam sobie składałem bibliotekę. Czyli mamy w tym momencie kilka różnych rodzajów krzeseł. A mam taką bibliotekę, gdzie jest jedno i to samo krzesło, ale wygląda naprawdę nudno. Do tego mamy pizzę, do tego mamy kawusie. W ogóle ta kawa to jest tak naprawdę, no, to jest majstersztyk, jeżeli chodzi o, e, o wszystkie, o urządzanie tego wszystkiego. A ja sobie zrobię tak, że sobie to wrzucę do biblioteki użytkownika, dzięki czemu będę miał szybszy dostęp do tego. Te ulubione rzeczy, których ja używam i o co chodzi z tą biblioteką użytkownika, te ulubione, moje ulubione rzeczy są w tym miejscu po prostu. Więc ja w tym momencie mogę sobie chwycić, przerzucić tutaj kawusię i ją bardzo ładnie ustawić. Tak działa ten program, tak działa ta technologia, na której ja pracuję. E, tu mamy laptopa, który tak naprawdę mamy rogaliczka, mamy wszystkie materiały wymodelowane. Tu mamy wizualizację w Twinmotion, a tutaj mamy starą wersję Twinmotion. Da, jeżeli byśmy się uparli, moglibyśmy sobie to, to wszystko e, wrzucić na coś innego. E, mamy białe lamele, mamy beton, który został tutaj nałożony. E, mamy deskę i tutaj mamy również tą deskę, która, e, która tam się pojawiała. Ona ma też lekki, e, ponieważ jest lazurowana, e, ma lekki odblask. Mamy roletę, która tutaj jest. Mamy dziewczynkę, która biegnie i mamy, która wraca z zakupów i przyjechała sobie takim oto Chevroletem razem z tatą. No, scenka jak scenka. E, Co ważne, nasza trawka. Trawka jest na tyle fajna, że ona się rusza. Jeżeli robilibyśmy animację, ona by się ruszała. Obciąża to trochę komputer, ale nie sądzę, żeby trzeba było to wyłączać. Ok, idziemy sobie na dół, mamy trampolinę. Do tego mamy nasz piaskowiec, który został. Do tego mamy taras deski. Czyli w tym momencie jak coś takiego wykonać? Najprostsza rzecz, wkopać w bloczki fundamentowe tutaj pod spodem. Do tego, do tego zrobić sobie legary, czy to aluminiowe, czy to drewniane. Na to deska, tutaj deska, gotowe, dziękuję, do widzenia. No i teraz tak, w momencie nawet jak ja sobie to oglądam, to tutaj potem z tego, o, to jest podgląd wizualizacji. On się będzie liczył, ja go oczywiście mogę ustawić w taki, a nie inny sposób. A samochód może mieć zupełnie inną barwę, także to nie jest tak, że on został raz nadany. Tutaj mamy matową balustradę, co też możemy zmieniać. Możemy zmienić taką, możemy zrobić białą, możemy zrobić jakąkolwiek inną. A idziemy w tą stronę, mamy deskę, mamy, mamy te lampy, one też świecą i będą świeciły. Prawda? W nocy, jeżeli byśmy się tutaj popatrzyli, o, to te lampy też będą świeciły. Prawda? To jest jedna z tych wizualizacji wieczornych, które wchodzą, a, wchodzą w skład tego kompletu, który jest przeze mnie oferowany. O, i tak to mniej więcej, tak to mniej więcej wygląda. A, i tak mniej więcej powstają moje projekty, tak mniej więcej jest to wszystko e, kreowane. A ja Wam wszystkim dziękuję i do następnego razu.